Drodzy uczniowie i rodzice, wszyscy sympatycy naszej szkoły, przyszli kandydaci, posłuchajcie, no, pozdrawiam Was bardzo serdecznie z domowego zacisza. Mam nadzieję, że wszyscy staramy się uważać na siebie i pozostać w domach. Od tych paru tygodni, z tego co rozumiemy wszyscy, będzie wiele zależało, więc zadbajmy o nasze bezpieczeństwo, to jest priorytet. Posłuchajcie, od jutra, od poniedziałku ruszamy z lekcjami. Spotykamy się na platformie Discord. Przypominam, byście odebrali maile i krok po kroku zainstalowali siebie w tym miejscu. Drodzy rodzice, będziemy starali się prowadzić zajęcia. Pewnie nie będzie łatwo, ale któż powiedział, że życie jest łatwe? Będziemy tak prowadzili zajęcia, żeby dzieci nie musiały siedzieć przez cały czas przed monitorem. Będziemy wyłączać się, wprowadzać tak jakby w tryb uśpienia na jakieś 15-20 minut w czasie lekcji, żeby mogli uczniowie sami popracować nad pewnymi zagadnieniami, by pracowali głównie z podręcznikami, a nie na linkach z internetu, bo uważam, że to nie będzie też dobrze, kiedy będziemy przez 6-7 godzin siedzieć i ślęczeć przed monitorem. Tak więc mam nadzieję, że nam to wszystko jakoś będzie dobrze, sprawnie wychodziło. Tak jak powiedziałem wcześniej, są w życiu priorytety. Życie, zdrowie jest najważniejsze, edukacja jest gdzieś tam dalej w tej hierarchii wartości naszych. O edukacji domowej również myślimy, także skoro tylko ruszymy z edukacją stacjonarną, to zaczniemy też pracować nad rozwiązaniami dla edukacji domowej. Także posłuchajcie, trzymajmy się, postaram się raz na jakiś czas coś tam nagrać i wrzucić na stronę naszej szkoły, na naszego Facebooka. Obyśmy tylko zdrowi byli i jeszcze raz apeluję, byśmy nie ryzykowali. Życie jest wielkim, wielkim darem i starajmy się to docenić. Pozdrawiam. Do zobaczenia i do usłyszenia jutro o 8:00. Jesteśmy warci, gotowi <laughs> do zajęć. Heja.